Od roku 2023 wdrażany jest w Polsce nowy model poświadczeń cyfrowych w edukacji. Docelowo każdy obywatel uzyska możliwość wglądu w ścieżkę swojej edukacji, w tym m.in. dokumenty poświadczające zdobyte wykształcenie, jak i kompetencje zawodowe. Od roku 2026 każdy wydawany w Polsce dyplom będzie miał charakter cyfrowy i będzie rejestrowany w Centralnym Repozytorium Dyplomów. Repozytorium to nie będzie miało tylko i wyłącznie charakteru takiego miejsca do przechowywania danych, to będzie miejsce, gdzie te dyplomy faktycznie będą potwierdzane. Rozwiązanie to ma wesprzeć docelowo kandydatów na studia albo w procesach rekrutacji do pracy. Ma również na celu minimalizację kosztów administracyjnych i działań biurokratycznych po stronie uczelni, między innymi poprzez wyeliminowanie konieczności wydawania odpisów dyplomów oraz stworzy też docelowo możliwość prowadzenia teczki studenta w wersji elektronicznej.